Siema, jestem Szarik, pewnie słyszeliście o mnie. O milionie subów tutaj marzę nieprzytomnie. Zacznijmy od tego, jak to się zaczęło. W sumie to sam nie wiem, jak to się stanęło. Pomyślałem sobie, nagram VR chata, może poznam kogoś, wiecie, cukier tata. Szybko wypatrzyłem w YouTubie potencjał, więc poważnie temat ogarnąłem z miejsca. Pierwszy z kim nagrywałem, była sobie śmieszna hiena. To jest Tomek, ziomek, co neta nigdy nie ma. Ej, chyba że zapieszę od sąsiada. Ej, jak sąsiad ma problem, to niech spada. Ej, z nim przygody najśmieszniejsze bez kitu. Hej, może jeszcze wróci, ja liczę po cichu. Oto wiadomość dla Tomka. Mimo że pochłonęło go prywatne życie, liczę, że wróci i staniemy na szczycie.
Halo, co jest? Teraz Maciek wchodzi na lejon. Sialikan, wypierdalaj kadlu. Siema, jestem Maciuś, największy polski klaser. Mimo że mam mordę krzywą jak potasze. Jestem ja zielony, od góry do dołu. Szalika mnie wielbi, ale po kryjomu. Mimo że kangurek wam tego nie powie. Kiedyś były czasy, gdzie nie bili mnie po głowie. Wtedy Maciku tak na mnie mówili. Przed lustrem na Polandzie siedziałem w wolnej chwili.
O, a kto to? Witam, Szarikan, a ty?
Maciku.
Od teraz Maciek.
Ale jaki Maciek?
Bracie, przebieraj swoje gacie.
Ale jestem Maciku, nie Maciek.
Bierz te gacie.
Dobro, Maciek, Gaciek, Maciek, bracie. Jestem Maciek, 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 Maciek. O, teraz mówi Maciek.
Ej, Wiktor, Wiktor, bo chyba zapomnieli o nas.
Co znowu? Co? Znowu? Dobra, no to jedziesz. Czemu taka mina? Foxy, to od ciebie ta historia się zaczyna.
Daj mi chwilę, bo na razie w gardle lekka spina. Jeden kubek wody, no więc tak to się zaczyna. Na Polandzie siedząc patrzę jakiś chłopaczyna. Poznawanie nowych osób to dla mnie rutyna.
Szarikana ja poznałem, kiedy jeszcze streamowałem. Patrzę za pro od Foxy'ego, wbijam szybko tam kolego.
Ja natomiast rozmawiałem, dla Szarika twerkowałem, tym go chyba zabujałem i w ekipie laski grałem.
Te same zajawki co Sharikan miałem, mimo że wijarek sam nie posiadałem, mimo to taki content nagrywać ja chciałem. Wiele głosów miałem, więc je wykorzystywałem. I babki, i Jody, i Shagiego, i szklankę, i szefa, i kibel, i nawet furasa. Ogólnie ekipa złoto kupili mnie tym, że nie ma tam żadnego smutasa.